Cześć, dzisiaj witam najmłodszych, którzy zazwyczaj trenują ze mną w Famie. Nie możecie na razie przychodzić do Famy, dlatego Fama przyjdzie do Was. Zapraszam na specjalny odcinek naszego treningu domowego. Startujemy z rozgrzewką. Rączki na boki. Powtórz 12 razy. Głowa przód, tył. Powtórz 10 razy. Tik-tak. Powtórz 10 razy. Hula hop. Powtórz 6 razy w jedną stronę. Hula hop w drugą stronę. Też zrób 6 razy. Piłeczka. Powtórz 12 razy. Wysoko, hop, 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 hop. Pajacyki. Powtórz 12 razy. Mocno rączki i nóżki pracują. I hop. Mieszamy zupę. Uwaga stopą. Powtarzamy 4 razy. Proste plecy trzymaj. Pięknie obciągamy stopę. Mieszamy zupę drugą nogą. Znowu 4 razy trzymamy plecy, napięty brzuch. Rób ćwiczenie dokładnie. Małe kółeczka. Powtórz 12 razy. Bardzo malutkie. Skręty. Powtórz 12 razy. Mocno kręcimy. Nie przerywaj. Kręć cały czas. Bieg, kolanka wysoko. Powtórz 12 razy i mocno, mocno. Jak najszybciej nogi. Skok kangura. Powtórz 5 razy. Wysoko. Hop i hop. Skłony bokiem. Powtarzamy 4 razy. Jeden raz i drugi Raz. Środek. Świetnie, trzymaj plecy. I trzeci raz. Trzymamy pięknie. I czwarty raz. Napięty brzuch. I środek. Trzymamy plecy i brzuch. Świetnie wykonane ćwiczenie. Wspinaczka. Robimy 12 razy. Wysoko na paluszkach. Nie przestawaj. Słoneczka. Kręcimy 6 razy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Brawo! Hej kochani, moje zajęcia Minilandia są przeznaczone dla dzieci w wieku 3-6 lat. Ale oczywiście wszystko, co robimy, to tak naprawdę kurs podstawowy tańca, więc może go wykonać każdy, kto jest początkującym, albo każdy, kto ma ochotę poćwiczyć podstawy. Zapraszam! Wspięcia na palce. Powtórz 8 razy. Wysoko na palce unosimy. I mocno trzymamy cały czas proste plecy. Wysoko. Zobacz, jak mocno można to zrobić. Palce złącz. Powtórz 8 razy. Raz, złącz. Raz, złącz. Druga noga. Też 8 razy. Raz, złącz. Raz, złącz. Trzymaj proste plecy. Raz, złącz. Każdy liczy sam. Uwaga! Przygotuj sobie krzesełko. Gotowy? Machanie nogą. Powtórz 8 razy. Wysoko do sufitu, prosta noga. Zmiana nogi. Też 8 razy. Obciągamy paluchy. Wysoko, wysoko do sufitu. Jaskółka. Trzymamy pozycję i liczymy do 8. Zmiana nogi.
Flaming na krześle. Powtórz 6 razy na każdą nogę. Trzymaj proste plecy. Wykonuj ćwiczenie dokładnie. Przekładaniec. Przekładamy nogę 4 razy. Trzymaj proste plecy. I zmień nogę. Ręce na bioderkach. I trzymamy mocny brzuch. Świetnie, daliście radę.
Uwaga dziewczyny, do tego ćwiczenia będziecie potrzebowały dwóch rzeczy. Koc lub jakiś ręcznik i krzesło. Dla Was oczywiście będzie niższe, ja po prostu mam długie nogi.
Skłony. Powtórz 4 razy. To jest bardzo trudne ćwiczenie, zrób je dokładnie. Zmień nogę. Świetna robota. Teraz zaczynamy ćwiczenia do tańca. Haha? Nie, czytamy czacza. Ćwiczenie pierwsze. Wyklaskiwanie rytmu. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Teraz spróbuj ty. Ćwiczenie drugie. Wyklaskiwanie rytmu. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Teraz ty. Ćwiczenie trzecie. Wyklaskiwanie rytmu stopami. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Ćwiczenie czwarte. Marsz w miejscu. Tup, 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 tup. Tupcie razem ze mną. Tup, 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 tup. Proste plecy. Tup, tup. Ćwiczenie piąte. Marsz z klaskaniem. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, tup, tup, tup. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, tup, tup, tup. Teraz wy mocno. Klaśnij, klaśnij.
Ćwiczenie szóste. Marsz w rytmie czacza. Tupnij, tupnij, cza, cza, cza. Tupnij, tupnij, cza, cza, cza. I 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Ćwiczenie siódme. Bok, bok, bok. Bok, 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 złącz. Druga strona. Bok, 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 złącz. Ćwiczenie ósme. Klaśnij, klaśnij, bok, bok, bok. Klaśnij, klaśnij, bok, bok, bok. Klaśnij, klaśnij, bok, bok, bok. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Ćwiczenie dziewiąte. Krok podstawowy czacza. Cza, cza, cza. Tupnij, tupnij, cza, cza, cza. Tupnij, tupnij, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Ćwiczenie dziesiąte. Czacza z klaskaniem. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Nie zapominamy o tupaniu. Cza, cza, cza. Tup, tup, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Klaśnij, klaśnij, cza, cza, cza. Ćwiczenie 11. Teraz będą ćwiczyć ręce. Ręka prawa. Ciach. Ręka lewa i ciach. Ciach. Mocno ręce. Ćwiczenie 12. Czacza z rączkami. Tup, tup, cza, cza, cza. Tup, tup, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. Proste plecy. Cza, cza, cza. 2, 3, cza, cza, cza. 2, 3. Brawo! Jesteście super! Czas na rozciąganie. Ostatni etap. Słoneczka w rozkroku. Siadamy szeroko i kręcimy mocno rączkami. Proste plecy. Skłon w rozkroku.
Trzymamy proste kolana, staraj się w ogóle nie uginać nóg. I rączkami jak najmocniej do przodu, głowa w dół. Trzymamy pozycję. Mi ktoś przeszkadza. Ale ty się nie poddawaj. Sprężynka. Przytulamy mocno kolana, łapiemy za stopki i startuje sprężynka. Ciach! Zbieramy i ciach! Proste nogi. Zobacz, jak to wygląda z boku. Cały czas proste plecy i prostujemy nogi. Motylek.
Przypominam, tutaj prostujemy się, robimy długie szyje jak u żyrafy i przede wszystkim włączamy motylka. Każdy musi sobie teraz pomyśleć, gdzie jego motylek może polecieć. Jako że u mnie dzisiaj jest piękne słońce, to ja myślę, że mój motylek poleci na plażę. I oczywiście ma na imię Magda. A jak nazywają się Wasze motylki i gdzie dzisiaj lecą?
Do zobaczenia. Dziękuję Wam za wspólny trening. Pozdrawiam, Magdalena Magiera, RM Dance Sport.